Na czarnym tle pojawiają się cztery białe prostokąty. Poruszają się, zmieniają rozmiar oraz kształt. Przeistaczają się w biały niewielki kwadrat, odsłaniając litery M, N, G. Tło staje się białe, a litery czarne. Pojawia się napis Muzeum Narodowe w Gdańsku. Niebieskie tło z jasnym tekstem oraz graficznymi elementami w podobnym kolorze. W tle, wokół tekstu, rozmieszczone są stylizowane graficzne symbole, małe gwiazdy oraz linia przypominająca orbitę. W prawym górnym rogu znajduje się logo Muzeum Narodowego w Gdańsku. Najpierw pojawia się napis Chełmowskiego Wszechświat Wyobrażony. Następnie daty 13 grudnia 2024 do 30 września 2025. Na końcu napis Oddział Etnografii Muzeum Narodowego w Gdańsku, ulica Cystersów 19, Gdańsk. Widok wystawy Chełmowskiego Wszechświat Wyobrażony. Ujęcia przedstawiające pracę artysty, rzeźby, malarstwo, a także sale, w których zostały one wyeksponowane. Twórczość Chełmowskiego jest zakorzeniona w sztuce ludowej. Postacie są uproszczone, dominuje żywa kolorystyka, w szczególności barwy takie jak zielenie, błękity, brązy i żółcie. Jednocześnie prace artysty są pełne ekspresji i symboliki. W filmie na tle wystawy wypowiadają się kolejno dr Małgorzata Dubasiewicz, kuratorka wystawy, kustoszka w oddziale etnografii Muzeum Narodowego w Gdańsku, Ewa Gilewska, kuratorka wystawy, kustoszka w oddziale etnografii Muzeum Narodowego w Gdańsku i Magdalena Wirkus, prezeska Fundacji imienia Józefa i Jadwigi Chełmowskich. Wśród pokazanych prac uwagę zwracają obraz przedstawiający trzy anioły, które stoją nad mężczyzną z głęboką raną w klatce piersiowej. Rzeźba ukazująca Mikołaja Kopernika. W miejscu jego klatki piersiowej znajdują się drzwiczki, a za nim serce z napisem „Zatrzymał słońce, poruszył ziemię”. Rzeźba przedstawiająca matkę trzymającą dziecko. Dolna część obiektu zawiera malowidło przedstawiające mapę Europy z zaznaczonym epicentrum katastrofy w Czarnobylu i podpisem Czarnobyl, 29 kwietnia 1986 roku.
Chcielibyśmy zaprosić Państwa na wędrówkę po wszechświecie wyobrażonym Józefa Chełmowskiego. Będzie to podróż po orbitach tematycznych, zaczynając od kosmosu, przechodząc do sfery związanej z sakrum, z Bogiem, ze świętymi, z postaciami Matki Bożej, rozmaitymi jej wariantami.
Przygotowanie wystawy o Józefie Chełmowskim było nie lada wyzwaniem, bo wciąż zadawaliśmy sobie pytania o to, jak o nim opowiedzieć, o jego wszechstronnych zainteresowaniach, o talentach, o dociekliwości takiej niezwykłej, o poszukiwaniu drogi i znajdowaniu jej drogi takiej twórczej, artystycznej wypowiedzi.
Będziecie mogli Państwo zobaczyć pewien odrębny element wystawy. Jest to część poświęcona recepcji sztuki Józefa Chełmowskiego. Są to wyniki badań terenowych, etnograficznych badań terenowych prowadzonych w określonym kontekście społecznym, to znaczy wśród mieszkańców Brus i okolic.
Dla mnie pan Józef Chełmowski był przede wszystkim rzeźbiarzem i malarzem, który poprzez opatrywanie komentarzami, sentencjami swoich prac tworzył taki swoisty świat własny, oryginalny. Potrafił opowiedzieć i o Bogu, i o naturze, o kondycji człowieka, o takich codziennych zmaganiach. Sięgał, można powiedzieć, nawet po gwiazdy, kosmos.
Dziadka filozofii, w jego przemyśleniach natura jest bardzo ważna, zajmuje bardzo ważne miejsce, dlatego ta natura, tak samo jak pięknie zdobi te prace, tak samo je szybko zabiera. I dlatego powstała właśnie fundacja, żeby kontynuować dziadka działalność, o nią dbać, opiekować się i dalej pokazywać.
Na koniec pojawiają się napisy Chełmowskiego Wszechświat Wyobrażony, 13 grudnia 2024 do 30 września 2025. Oddział Etnografii Muzeum Narodowego w Gdańsku, ulica Cystersów 19, Gdańsk. Następnie ukazują się logotypy Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, Muzeum Narodowego w Gdańsku, Polskiej Grupy Energetycznej i patronów medialnych Gdańsk.pl, Radio Gdańsk, Trójmiasto.pl, Zawsze Pomorze, Niezależny Tygodnik, Prestiż, Magazyn Trójmiejski.